Pewnie wiesz, że piwo to nie jest tylko te kilka smaków, które doskonale znamy. To nie jest tylko ten jasny lager, że jest o wiele, wiele więcej gatunków tych piw. I samemu możesz je uwarzyć. Piwo to smak, to aromat, to pełnia, to wysycenie, to barwa. Wszystko, nad czym możemy panować poprzez dobór odpowiednich surowców. Dokładnie tak samo, jak robi to szef kuchni w przypadku swoich potraw. Podpowiem Ci, jak uwarzyć swoje pierwsze własne piwo. Będziemy robili Hefeweizena. Brzeczka ma tendencję do wykipienia. Jak okiełznać goryczkę, jak wpływać na smak, na aromat, na barwę, jakie są rodzaje fermentacji. Dowiesz się dodatkowo, jak uwarzyć różne gatunki piwa. India Pale Ale, pilsy, portery czy stouty. Dostaniesz ode mnie wiele rad, wskazówek. Ja zresztą mech irlandzki standardowo używam w swoim browarze. Dwa, trzy tygodnie po butelkowaniu będą bardzo dobre. Zostawiamy tak pięć siedem centymetrów w szyjce. Dodatkowo może się okazać, że jak tylko twoi znajomi czy przyjaciele dowiedzą się, że robisz, że warzysz swoje własne piwa, to od razu będzie trzeba robić drugą, trzecią czy czwartą warkę i kto wie, może już według swojej własnej autorskiej receptury. Warzę piwo już od kilkunastu lat. Współpracuję z kilkoma polskimi browarami. Miałem okazję warzyć w kilku europejskich browarach. Dodatkowo jestem także międzynarodowym sędzią piwa, więc jeżdżę po konkursach na całym świecie. Ta przygoda nigdy się nie kończy, a twoją pomogę ci zacząć. Nazywam się Michał Kopik i zapraszam cię na moje warsztaty V O D.